Dzisiaj jesteśmy w Centrum Nauki Języka Kirundi, które przekształciło się w szkołę katechetyczną. To właśnie tutaj nasi misjonarze w 71 i drugim roku uczyli się języka Kirundi. Z nami jest Monseigneur Stanisław,
Stanisław,
tak, który był w Polsce, prowadził nawet procesję świętego Stanisława w Krakowie. I on jest taką żywą pamięcią tutaj kościoła w Burundi.
Proszę powiedzieć nam, gdzie się znajdujemy. To jest biblioteka Centrum Językowego w Muyange, powołanego przez Ojców Białych. Tak było na początku. Później przekształciło się ono w afrykańskie centrum katechetyczne, którym jest do dzisiaj. Czyli tutaj uczyli się języka nasi współbracia? Tak, to tutaj właśnie przez określony czas uczyli się języka Kirundi karmelici bosi, ojcowie biali i misjonarze z innych zgromadzeń.
Jesteśmy w Rutana, parafia katedralna dzisiaj. 50 lat temu, kiedy nasi misjonarze przyjechali do Burundi, to była jedna z parafii tutaj w regionie. I to właśnie w tej parafii widzicie tutaj prezbiterium dookoła, piękne drzewo i z tyłu kościół, który dzisiaj jest katedrą. Wtedy był kościołem parafialnym. To tutaj ojciec Leonard i ojciec Eliasz po kursie językowym byli na tak zwanym stażu. Czyli tutaj uczyli się odprawiać pierwszych mszy świętej, tutaj wprowadzani byli w sakramenty, w też taką pedagogię duszpasterską. I staż się rozpoczął spokojnie, normalnie i od razu wybuchła wojna. 72 były czystki etniczne w tym regionie bardzo, bardzo krwawe. I bracia też przygotowywali się na atak na parafię.
Ojciec Leonard w pośpiechu wziął ikonę Matki Bożej Częstochowskiej, którą przywieźli z Polski, podarowaną przez prymasa Wyszyńskiego, pobłogosławioną jeszcze przez papieża Pawła VI. Wziął obraz i schował w zakrystii, którą tu widzicie, za chwilę zobaczymy w szczegółach. A ojciec Eliasz, młody zaraz po święceniach, przyjechał z Rzymu tutaj na misję z filmem o życiu Pana Jezusa, całą Ewangelię na filmie. I bał się bardzo stracić tego filmu i schował ten film właśnie na tym drzewie. Oczywiście 50 lat temu to drzewo było trochę mniejsze, ale to właśnie tutaj uratował ten film. Kiedy wojna się skończyła, atak został odparty, znalazł ten film i później już w Mpinga przez wiele lat pokazywał wiernym życie Jezusa. Ten film został uratowany tutaj w Rutana. Dziś jesteśmy w parafii Makamba. To właśnie tutaj ojciec Sylwan Zieliński na początku misji był na stażu. To właśnie tutaj doświadczył też niebezpieczeństwa podczas wojny domowej, czystek etnicznych w 1972 roku, gdy wojska tutaj otaczały miejscowe tutaj tereny blisko parafii. Jeden z ojców białych wszedł na wieżę. Ojciec Sylwan był za nim i trzeba powiedzieć, że ta wieża została ostrzelana. Więc ojciec Sylwan naprawdę był w takim wielkim niebezpieczeństwie. I też taki inny przykład, szczegół z tamtych czasów, które przeżył ojciec Sylwan, wspomina to w swoich wspomnieniach, listach. Ekonom tej parafii przygotował w starym murze, który tu widzimy, przygotował takie małe nisze, dziury w murze, gdzie ukrywał jedzenie. Na wypadek, gdyby wojna trwała dłużej, gdyby parafia została przejęta przez wojsko. 50 lat po tutaj pierwszych doświadczeniach misyjnych ojca Sylwana widzimy, że parafia w Makamba rozrasta się. Miasteczko stało się stolicą prowincji, rośnie, jest dobra droga.
Zaraz obok parafii Kościół tutaj ufundował i prowadzi Uniwersytet Grand Lac. To jest uniwersytet prowadzony przez całą diecezję Bururi. Jednym z kampusów jest tutaj kampus w Makamba. Wiernych są tysiące i ciągle przybywa. Może już ci młodzi nie pamiętają, że był tutaj kiedyś ojciec Sylwan. Może tylko ci starsi, ale dzisiaj rano spotkaliśmy, zaraz po przyjeździe, pierwsze dziecko, które spotkaliśmy, pytamy, jak się nazywasz? A on mówi, Karmel. Także imiona niosą pewną pamięć, imiona niosą pewne przesłanie. I chłopaczek, który chodzi do czwartej klasy podstawowej, nosi imię Karmel w Makamba. Także ojciec Sylwan wyjechał, a tradycja Karmelu w parafii trwa. Jesteśmy w parafii Mabanda, diecezji Bururi, gdzie przyjechali nasi misjonarze w 1971 roku, dokładnie 50 lat temu. I to właśnie ta parafia przyjęła jednego z naszych misjonarzy, ojca Jana Kantego Stasińskiego, na staż. To tutaj ojciec Jan Kanty miał szansę uczyć się pierwszych słów w Kirundi, to tutaj miał szansę uczyć się pierwszych doświadczeń duszpasterskich, jak zorganizowana jest parafia, ale i tutaj miał pierwsze doświadczenia kulinarne w Afryce. Jesteśmy właśnie w refektarzu, gdzie ojciec Jan Kanty Stasiński wspomina w listach, że proboszczem był znany myśliwy i często wieczorem nie brakowało dobrej antylopy. Jesteśmy w refektarzu, są z nami tutaj kapłani, którzy obsługują 20-tysięczną dzisiaj parafię. Ksiądz Donatien, który jest wikarym parafii. Jest też okazja spotkać się z seminarzystami, którzy przyjechali na niedzielę powołaniową tutaj do parafii, aby z wiernymi dzielić się doświadczeniami z seminarium. Ale jest tutaj pośrodku między nami ksiądz proboszcz Serge, który dzisiaj jest proboszczem tutaj w parafii Mabanda, ale kiedy nasi bracia przyjechali do Burundi w 1971 roku, był wtedy neoprezbiterem W Mpinga, wikarym w Mpinga, jedynym miejscowym kapłanem. I to właśnie ksiądz Serge pomagał naszym braciom na samym początku. Woził ich motorkiem, pokazywał drogi do tych wielu, wielu nastu kościołów, które trzeba było obsługiwać. To on był ich pierwszym w Mpinga nauczycielem języka i metod duszpasterskich. To jest ksiądz Serge, przyjaciel samych początków Karmelu w Burundi, diecezji Bururi. Jesteśmy przed garażem, tu jest wejście do garażu, gdzie brat Marceli przebywał na swoim stażu, gdzie ekonom diecezji wprowadzał go we wszystkie tajniki posługi w stolarni, w garażu, ale też na budowach. W tym pierwszym roku zostały mu powierzone już pierwsze budowy. I to właśnie tutaj brat Marceli przechodził pierwsze praktyki, pierwsze wymiany, pierwsze obserwacje. Spotkaliśmy księdza Leona, który jest kanclerzem tutaj aktualnie tej diecezji, który pamięta dobrze brata Marcelego, był wtedy w 7. klasie szkoły podstawowej i pamięta, jak grali razem w siatkówkę.
Frère Marcel, je l'ai connu.
Poznałem brata Marcelego osobiście, kiedy byłem w 7.
Il a appris le français avec moi, j'étais en septième à ce temps-là.
klasie. W Buta uczyłem go języka francuskiego.
Et alors, on a partagé la classe, on a partagé aussi le banc parfois, on jouait avec ses deux doigts, paf!
Razem byliśmy w szkolnej ławce i na boisku. Pamiętam, jak grał w siatkówkę, zbijał piłki dwoma palcami.
Il était dans son calme.
To wspomnienie zostało mi na całe życie.
C'est un souvenir qui ne me
Brat Marceli był pełen pokoju.
calme, tranquille, très bon.
Stojąc tutaj między grobami seminarzystów zamordowanych w 97 roku w Buta, gdzie jesteśmy, stojąc tutaj przed kaplicą męczenników braterstwa, myślę dzisiaj o bracie Marcelim. To właśnie tutaj, w tym miejscu, w tym seminarium spędził pierwszy swój rok. Wśród tych młodych chłopców tutaj uczył się pierwszych kroków misjonowania w Burundi. Dzisiaj stoimy tutaj na grobach seminarzystów właśnie z tej szkoły, z Buta, gdzie pierwsze kroki robił brat Marceli. 25 lat, równo 25 lat po wyjeździe z tego miejsca, kiedy brat Marceli skończył staż w 72 roku, 25 lat później nastąpiła masakra. Niektórych znał, może nie samych seminarzystów, ale tych, którzy byli tutaj wśród nauczycieli, też którzy zginęli, na pewno ich znał. Brat Marceli też przeżył trudne chwile i na misjach, ale taką największą próbą była jego choroba nowotworowa. I to właśnie w roku jubileuszowym 25-lecia misji karmelitańskich umierał, składał swoją ofiarę. Już nie w Burundi, ale w Krakowie. To tak dziwnie wszystko się jakoś łączy, składa, że to właśnie Buta, to seminarium, było pierwszym miejscem, gdzie nasi misjonarze spędzili pierwsze dni w Burundi. Nikt wtedy nie myślał o męczeństwie, nikt wtedy nie myślał w tej szkole o masakrach. 25 lat później to wszystko się zmieniło, dojrzewało. I misja dojrzewała, i Kościół w Burundi dojrzewał, również przez próbę męczeństwa, próbę śmierci.